Hej, cześć i czołem. Dzisiaj piąty filar w projekcie Odmładzanie na surowo, czyli nasze zdrowie psychiczne, nasza sprawność psychiczna, przepraszam. Natomiast dzisiaj ja jestem po oczyszczaniu wątroby. Razem z grupą Moje 90 dni. Dzisiaj w nocy mieliśmy oczyszczanie wątroby. Także moja energia jest taka swobodna, można by było powiedzieć nawet na tą stronę taką spokojną bardzo i taką osłabienia, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że dzisiaj w ciągu dnia już odzyskam tą energię. Oczyszczanie wątroby to jest taka dość silna detoksykacja, którą można nawet prawie zaliczyć do operacji takiej bezkrwawej i beznarzędziowej. Ale pomyślałem, że mimo wszystko się z Tobą tutaj połączę, bo naszło mnie już parę tygodni temu, chciałem z Tobą na ten temat porozmawiać. Później sobie obiecałem, że około 1 czerwca zrobię serię filmików na temat dzieci. Natomiast było mnóstwo tematów równie ważnych i pomyślałem sobie, że nie mogę tego odpuścić. Skoro ten tydzień jest gdzieś tam powiedzmy około 1 czerwca, to muszę ten temat poruszyć. Wielu z nas zna takie powiedzenia, bo to są stare, dobre polskie powiedzenia. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, albo czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał, albo czym skorupka za młodu nasiągnie, tym na starość trąci. Mamy takie cudowne polskie powiedzenia. Natomiast wiele osób albo ich nie rozumie, albo nie stosuje ich poważnie, czy nie traktuje ich poważnie i postanowiło pozwolić wychować swoje dzieci po prostu systemowi. Dzieci, które będą wychowywane w ten sposób, jakie są wychowane dzisiaj, mogą inaczej. Dzieci będą za moment rządzić światem. Jeśli już część swoich dzieci nie jest w tym wieku, kiedy ma olbrzymie znaczenie dla świata i nie bierze udziału czy to w polityce, czy to w zarządzaniu przedsiębiorstw, czy to w tworzeniu nowego świata. Ale czy się zastanawialiśmy nad tym, jak byliśmy rodzicami, jakich nowych przywódców wychowujemy? Jaki świat stworzą nasze dzieci, w jakim świecie będziemy musieli my później też żyć, ponieważ oni przejmą kontrolę i czy my, rodzice, mamy na to wpływ? Czy dzisiaj troszeczkę więcej na temat świadomego macierzyństwa. Świadome rodzicielstwo, świadome macierzyństwo, to jaki masz wpływ na to, kim jest twoje dziecko i to jaki świat tworzymy razem. Pałeczkę w tym biegu do kreski końca życia przejmują dzieci. W pewnym momencie przejmują dzieci. To jakie dzieci będą, jakie stworzymy, to taki będzie świat. My w tym świecie będziemy żyć i będziemy albo się z tego świata cieszyć, albo będziemy narzekać, że taki świat żeśmy stworzyli. Wiele osób myśli, że nie ma wpływu na to, kim są ich dzieci. Wiele razy widziałem mamy ciągające swoje dzieci za ręce, wyrywające z barków, zabierające gdzieś tam z miejsca, gdzie te dzieci nie powinny włazić. Wiele razy widziałem, jak mamy krzyczą na swoje dzieci, przekazując im w ten sposób, chcąc im przekazać, w jaki sposób te dzieci zachowują się niewłaściwie. Wiele razy widziałem, jak dzieci były pozostawione wychowaniu się same sobie.
I zastanawiam się nad tym, czy my tego po prostu nie rozumiemy, czy my nie wiemy, jak ten świat jest skonstruowany, czy my nie rozumiemy, że dziecko jest odbiciem lustrzanym dorosłego, czyli dziecko jest tym, kim po prostu go stworzymy, tak? Dziecko jest naszym odbiciem. To, jak nasze dziecko wygląda, jak się zachowuje, to jest to, w jaki sposób my to dziecko traktujemy. Czyli w jaki sposób podchodzimy do wychowania, do bycia, do istnienia tej małej istotki, która jest razem z nami. Także co ty na to, żeby zastanowić się nad tym, czy mamy na to jakiś wpływ? Co ty na to, żeby się zastanowić nad tym, czy to my dorośli tworzymy te dzieci, czy te dzieci faktycznie są takie niedobre? Pomyśl sobie nad tym, kiedy mówisz o tym, jak to twój syn jest niedobry, niegrzeczny, to powiedz sobie, zastanów się przez chwilkę, jeśli potrafisz, jeśli umiesz, to zastanów się nad tym przez chwilkę, dlaczego ten syn jest niedobry? Czy on nie urodził się taki niedobry, czy on jednak dostał naukę w domu? Oczywiście nie tylko w domu, ale w środowisku, w którym się rozwija i w szkole, ale przede wszystkim w domu. Jeśli to dziecko jest niegrzeczne, czy to nie jest odbicie lustrzane nas, będących niegrzecznymi? Czy to nie jest tak, że dziecko nie może być inne niż my je wychowujemy? Kiedyś była taka gra komputerowa, która się nazywała Black and White, czyli czarny i biały. Była to gra komputerowa, w którą grałem ze 20 parę lat temu. Myślę, że tak za 20 parę lat temu. Myślę, że gdzieś około 2000 roku, może 2001, może nie 20 parę lat temu. To była jedna z niewielu gier komputerowych, w które gdzieś tam zainteresowałem się grając. Była to gra, gdzie otrzymywało się takiego stworka i tego stworka trzeba było wychować. Trzeba było mu dawać nagrody i trzeba było dawać kary. I ten stworek, w zależności od tego, jak żeśmy go formowali, bo dostawaliśmy go malutkiego, on rósł i zdobywał różne umiejętności. I albo stał się stworkiem, który później zjadał całe środowisko naokoło, czyli całą wioskę i toczył walki, a jeśli go żeśmy źle wychowali, albo był grzeczny i pomagał. Pomagał wszystkim innym. Grzeczny, no w takim, wiesz, no przenośni takiej, tak? Ten wyraz akurat przyszedł mi do głowy, bo to wcale nie chodzi o to, żeby było tylko grzeczny, ale to było wychowanie właśnie tego stworka. Powiem Ci szczerze, że zainspirowałem się tą grą, wychowując swoich synów. Pomyślałem sobie, że chciałbym być świadomym rodzicem i chciałbym stworzyć ciekawych ludzi. Chciałbym być zadowolony z tego, że stworzyłem takich ludzi, a nie innych. I na tą chwilę mogę powiedzieć, że praktycznie w 90 paru procentach mi się udało. Parę rzeczy jest, które na pewno bym zmienił, zrobiłbym to troszeczkę, troszeczkę inaczej.
Ale na szczęście moi synowie mówią mi, że czują się najlepiej, jakby mogli. Czyli moi synowie mówią do mnie, że stworzyłem coś naprawdę dobrego. I dzięki temu, że to zrozumiałem, dzięki temu, że zechciałem stworzyć świadome rodzicielstwo, świadome macierzyństwo, dzisiaj mogę powiedzieć, że dołożyłem swoją cegiełkę do świadomego społeczeństwa, do świadomego życia. I wiem, że moi synowie będą po tej stronie, gdzie będziemy tworzyć dobre, przyjazne rzeczy, takie, które będą pomagać wszystkim lub chociaż części z nas. I tacy ludzie, którzy będą przeciwko wojnie albo nie będą za wojną, którzy nie będą za zabijaniem, którzy nie będą za podziałem religijnym czy etnicznym, społeczeństwo, w którym będziemy się za jakiś czas znajdować, będzie właśnie obrazem wychowania naszych dzieci. I można by było to zostawić tak naprawdę wychowaniu. Wiele osób uważa, że nie powinniśmy wcale mieć żadnego wpływu, nie powinniśmy się decydować na to, żeby dawać jakieś wskazówki, że dzieci się same wychowają i będzie wszystko w porządku. Natomiast część ludzi to rozumie, że najpierw dzieci są naszym obrazem, czyli to nie jest wina dzieci, że tak się zachowują, a nie inaczej, a później tworzymy społeczeństwo nowe, w którym też będziemy się znajdować, które tym dzieciom, które staną się później dorosłymi, będzie funkcjonować. I albo będzie społeczeństwem, które będzie zmierzać w cudownym kierunku, albo będzie zmierzać w kierunku przepaści i polecimy gdzieś w dół wszyscy razem, gdzie nawet nasze dzieci nas później zabiorą. I pomyślałem sobie, że do tej części ludzi, która chce świadomie wychować dzieci, która chce mieć wpływ na ich wychowanie i chce stworzyć cudownych mężczyzn czy kobiety, mam takie 5 ciekawych, mam nadzieję, podpowiedzi, które myśmy zastosowali u swoich dzieci. Wiesz, co będzie jeszcze ciekawe w tym wszystkim i ciekawsze, mam nadzieję, że to są informacje, które ja dostałem od swoich synów. To ja ich zapytałem, słuchajcie, powiedzcie mi, co było faktycznie według was tym, co stworzyło to, kim jesteście. Czyli powiedzcie mi, jak myślicie, co było dobre, powiedzcie nam też, co było złe w naszym wychowaniu, co pokazało po prostu, co stworzyło ciebie. Także oni mi podali takie 5 rzeczy. W zasadzie podali mi 7, natomiast one się jakby w 5 rzeczach mieszczą. I pomyślałem sobie, że teraz wrzucę ci te rzeczy. Pierwsza rzecz to jest tak zwany marshmallow test. Jest to test takiej pianki. Test pianki. Na zachodzie, w Stanach Zjednoczonych przeprowadzony został kiedyś taki test. Nazwany, jest to bardzo słynny test na temat cierpliwości, na temat oczekiwania i ten test został przeprowadzony na dzieciach. Położono na talerzyku taką piankę, taka biała pianka, to się marshmallow nazywa po angielsku, taka biała pianka i zostawiono dzieci w pokoju. Powiedziano im, że ta pianka jest dla nich, natomiast Jeśli zaczekają ze zjedzeniem tej pianki, to będą dwie pianki, to dostaną dwie pianki. No ale że to były małe dzieci, nie wiem, w wieku 3-4 lat, które być może jeszcze nie do końca, może się mylę z wiekiem, ale były to małe dzieci. I te dzieci zostały zostawione w pokoju z tą pianką przed sobą, coś co amerykańskie dzieci uwielbiają, tak? Jedzenie tych pianek. I część dzieci zjadała te pianki, a część była w stanie powstrzymać się przed zjedzeniem tej jednej pianki, która leżała na tym talerzyku. I w momencie, kiedy powracał ten prowadzący, kiedy widział piankę, to dokładał następną piankę i te dzieci się cieszyły, że mają dwie pianki, a te, które zjadły, no to udawały, że nie zjadły niektóre, niektóre to nie wiedziały, co ze sobą zrobić, jakby pokazać i tak dalej. Później się okazało, że sprawdzono te dzieci po iluś tam latach i zauważono, że dzieci, które były w stanie wytrzymać z tą pianką, osiągnęły dużo więcej, nauczyły się samodyscypliny. Nauczyły się samodyscypliny i były w stanie osiągać dużo, dużo więcej w życiu niż te dzieci, które zjadały tą piankę od razu. Dało nam to podpowiedź i stosując to w stosunku do swoich dzieci, w momencie, kiedy one coś chciały, zazwyczaj odsuwaliśmy tą nagrodę na później. Zazwyczaj przygotowywaliśmy dla nich jakiś zestaw malutkich zadań, jakiś zestaw malutkich rutyn albo samodyscypliny, które mogły wprowadzić po to, żeby nagroda przyszła za jakiś czas. Żeby nauczyły się takiej prostej rzeczy, że po prostu, nie wiem, może powiem to wprost, że trzeba na coś zapracować, że trzeba włożyć swoją pracę, żeby otrzymać jakąś rzecz. I że lepiej zaczekać, żeby dostać podwójną nagrodę na przykład, niż tylko otrzymywać tą nagrodę w tym momencie, jaką mają. Wspaniale wpłynęło to na moich synów. Bardzo się cieszę, bo nauczyli się i są naprawdę cudownymi mężczyznami, tak jak mówię, ale to była jedna z podpowiedzi. Zobacz, czy jesteś w stanie w momencie, kiedy twoje dziecko coś chce, zaproponować mu taką rzecz. Powiedzieć, słuchaj, ja to rozumiem, że ty to teraz chcesz, a co ty na to, żebyś na to zapracował? A co ty na to, że umówmy się w ten sposób, jeśli zrobisz to, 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 to i to, przez to się nauczysz tego, to wtedy dostaniesz tą nagrodę. Albo dostaniesz częściowo tą nagrodę, albo dostaniesz większą nagrodę, to już ty sobie sama dobierz. Także to jest pierwsza rzecz. Nauczyliśmy w ten sposób dzieci samodyscypliny i rutyny, która naprawdę bardzo mocno im pomaga. Druga sprawa to jest, wiele osób mówi, wielu rodziców mówi, moje dziecko cały czas tylko siedzi, telewizję ogląda, albo cały czas siedzi tylko w komputerze. To na początek po prostu sprawdź, co ty zrobiłeś, drogi rodzicu, sadzając to dziecko przed telewizorem, czy sadzając to dziecko przed komputerem, kiedy było małe. Bo jeśli to wynikało z dziecka, to trzeba było się zastanowić, to jakim ty jesteś rodzicem, jaki ty masz wpływ na to, gdzie te twoje dziecko i jak się wychowuje. Bo mówienie, że moje dziecko tylko siedzi i ogląda telewizję, to chyba z czegoś wynika. Albo ty siedzisz cały czas, oglądasz telewizję, albo posadziłeś swoje dziecko, żeby mieć spokój przed telewizorem, a teraz od niego wymagasz, żeby ono nie oglądało telewizora.
Ale jest fajne rozwiązanie na to, bo jeśli twoje dziecko już zostało w ten sposób wychowane, to jest bardzo fajne na to rozwiązanie. Dlaczego dzieci oglądają telewizję czy grają w te gry komputerowe? Chociaż ja powiedziałem o grze komputerowej, ja akurat nie zachwyciłem się grami komputerowymi, ale dzieci w dzisiejszych czasach gry komputerowe to jest podstawa, prawda? Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego to jest takie ważne, żeby zwrócić na to uwagę? Ponieważ można naprawdę zamienić tą chęć i potrzebę dziecka na siedzenie przed telewizorem czy przed komputerem na zupełnie coś innego. Natomiast dzieci siedzą, ponieważ telewizja i komputer dają natychmiastową gratyfikację. Po co się ogląda telewizję i po co się gra w gry, albo dlaczego się je akurat takie rzeczy w tym jakimś tam McDonaldzie czy coś tam, bo tam jest czas, natychmiastowa nagroda. Natychmiastowa nagroda w postaci albo smaku, natychmiastowa nagroda w postaci albo radości wynikającej z tego, co się dzieje na ekranie komputera, tego telewizora, albo na przykład jakiegoś zwycięstwa w grze. I dzieci tego potrzebują, wszyscy tego potrzebują. Szukają natychmiastowej nagrody za swoje zachowanie. Ale można to zamienić i wprowadzić bardzo ciekawe zamienniki w postaci robienia czegoś, co daje bardzo fajne nagrody, ale daje dużo większe znaczenie. I na przykład można powiedzieć, że zamiast dziecko ogląda wszystko, co leci w telewizji, to taka podstawa, taka najmniejsza, najniższa. Zamiast dziecko ma oglądać wszystko, co leci w telewizji, dlaczego miałbyś nie zdecydować, co dziecko ogląda i wybierać te rzeczy, które są ważne? Są programy, które można wybrać i te rzeczy mogą pomagać jakoś swojemu dziecku w zdobywaniu innej wiedzy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, na przykład zabrać dziecko ze sobą do kina. I tutaj wyjazd taki do kina to może być coś, gdzie wybieracie razem film, to też film musi mieć jakieś znaczenie. I jesteście wtedy razem. I dziecko nauczy się tego, żeby być razem, razem z tobą, pojechać do kina, zobaczyć bycia rodziną, bycia razem. Na trzecim miejscu w drabince, czyli na dole to jest wybieranie co w telewizji, później jest powiedzmy wyjazd do kina. Na trzecim miejscu byłoby wprowadzenie dziecka do takiego innego świata troszeczkę, stworzenie mu innego środowiska. Środowiska, w którym dobierasz mu nauczycieli. Bo to, że jesteśmy w jakimś świecie, to wszystko zależy od nas. Jacy ludzie nas otaczają, z jakimi ludźmi się spotykamy, to czy wnoszą dla naszego życia wartości, czy są raczej osobami, które ciągną całą rodzinę w dół. Czy mógłbyś stworzyć takie środowisko dla swoich dzieci, w którym dorośli mają wpływ również na wychowanie twoich dzieci? I to jest i proste, i trudne, bo jedna rzecz to dobrać właściwych ludzi, znaleźć wartościowych ludzi, którzy będą tworzyć to środowisko, a druga to mieć świadomy wpływ na to, co oni robią i jak robią. Bardzo często się mówi, nie mogę, zawiozę te swoje dzieci do babci i ta babcia robi z nimi wszystko, co babcia uważa.
Jak by można było do tego podejść? Przede wszystkim, po co wozisz do babci? Tak? Jeśli babcia robi wszystko, co ty nie chcesz, żeby robiła z twoimi dziećmi, to po co tam zawozisz? Po drugie, czy nie masz na to wpływu naprawdę to, co babcia robi z dziećmi? Nie masz naprawdę wpływu na to, żeby powiedzieć, porozmawiać, zaplanować, przynieść listę rzeczy, które nie chcesz, żeby twoje dziecko robiło, albo chcesz, żeby robiło i tak dalej. Czy to wszystko można zaplanować? Ale ja chcę pójść krok dalej. Czy możesz w swoim życiu, jeśli chcesz, żeby twoje dzieci były dobrymi biznesmenami, albo dobrymi nauczycielami, albo coś tam, czy nie byłbyś w stanie, czy nie byłabyś w stanie w swoim życiu wprowadzić takich ludzi, którzy wnoszą olbrzymie wartości w życie tych dzieci? I myśmy coś takiego robili. Następna rzecz to były tworzenie jakby rodzinnego środowiska, czyli takiego świata, w którym po prostu jesteśmy jedną wielką rodziną, dorośli z dziećmi. Bardzo często jest tak, że dzieci są odsuwane na bok, a myśmy zabrali swoje dzieci razem. Czyli dzieci razem tworzą to jedno wielkie środowisko, bo są częścią tego wszystkiego. I na samej górze moi synowie powiedzieli, że na samej górze w tej piramidce zamiany tych takich pospolitych czynności na te najfajniejsze to były wspólne wakacje. Planowanie wspólnych wakacji, robienie tych wspólnych wakacji, bycie razem na tych wakacjach i tworzenie tych wakacji razem. To było na szczycie tego ich zdobywania nowego życia, czyli wakacje, czas rodzinny, wyjście na zewnątrz. Czyli zamiana tych rzeczy, które nie lubisz w życiu swoich dzieci, na te, które polubisz, będziesz częścią, dasz dzieciom lepsze decyzje. Następna rzecz to jest na trzecim miejscu znaleźć rzeczy, które możecie uczyć się razem. Czyli nauka razem. Nauka razem dała nam naprawdę bardzo dużo. Moi chłopcy, moi synowie w wieku 11-12 lat, mniej więcej, może 12-13, nie pamiętam dokładnie dzisiaj co do minuty, co do miesiąca, zaczęli się razem z nami uczyć. Ja zapisałem się do szkoły dla dorosłych z dziećmi i zabierałem je ze sobą na szkolenia. I dzieci uczyły się razem ze mną. Na początku jako mali chłopcy, młodzi chłopcy, nie uczestniczyli w zajęciach tak bardzo dokładnie jak ja, ale dla nich zawsze było miejsce. Tam, gdzie żeśmy uczestniczyli w szkole, tam, gdzie żeśmy się douczali, kształcili się poza tym światem, który nas wykształcił wcześniej, to było miejsce dla też naszych dzieci, dla wszystkich dzieci. Nazywa się to Frontier Family. Pozdrawiam wszystkich, którzy znają mnie stamtąd. I dzieci uczyły się w tamtym miejscu razem. Uczyły się tego samego. Mogliśmy o tym samym później rozmawiać, mogliśmy te same rzeczy razem ćwiczyć, mogliśmy się razem przygotowywać do tych rzeczy. To było takie piękne połączenie między nami, a jednocześnie daliśmy dzieciom zupełnie inną edukację.
Czy to nie jest tak, że dzieci za bardzo traktujemy jak dzieci? Dzieci po prostu mają nie wiedzieć, mają być głupsze, mają być potraktowane przez nas w taki, a nie inny sposób. A co ty na to, żeby dać im troszeczkę więcej takiej dorosłości? Nie na zasadzie, że mogą wszystko, bo że zaraz komuś coś się będzie kojarzyło, że no tak, dzieci teraz będą siedzieć przy stole, będą włazić na głowę, może niech razem z nami wódkę piją i tak dalej. Ja nie mówię o tych rzeczach. Ja w ogóle nie mówię o wódce i siedzeniu przy wspólnym stole. Bo co to jest za wychowanie? Siedzenie przy wspólnym stole, przy wspólnym jedzeniu i piciu alkoholu. To jest do dupy wychowanie. To jest do dupy wychowanie, dzieci patrzą, to co małpka widzi, to małpka robi. Czyli dzieci będą na to patrzeć i będą to wychowywać w swoim życiu. Myśmy tego unikali za wszelką cenę. Ja mówię o byciu razem, o tworzeniu tego środowiska, gdzie dzieci są traktowane bardziej jako dorosłych, a nie bardziej jako dzieci. I to było na trzecim miejscu. Na czwartym miejscu respekt. Szacunek, respekt. Od maleńkości pytaliśmy się naszych synów o ich zdanie. Bardzo często ich zdanie było brane pod uwagę, oni dobrze o tym wiedzieli, mówiliśmy im o tym i dziękowaliśmy ich za ich zdanie. Wyobraź sobie, że jak mieszkaliśmy jeszcze w Londynie, to nasi synowie brali udział w naszych naradach biznesowych. Na zasadzie takiej, że myśmy rozmawiali na głośno, oni siedzieli, robiliśmy stół taki, wiesz, spotkanie dyrektorskie i na tym spotkaniu nasi synowie mieli swoje zdanie. Powiem Ci, że wpłynęło to szalenie motywująco na nich, szalenie motywująco na nas i pozwalało nam podejmować również bardzo mądre decyzje i biznesowe, i rodzinne, i życiowe, i tak dalej. Coś, co dzisiaj, za co jestem naprawdę im wdzięczny i sobie wdzięczny, i im, nie wiem komu mamy, obojgu nam na jednej, drugiej stronie wdzięczny, że my mamy niesamowity szacunek. Jeśli można by było powiedzieć, najważniejszą i największą wartością w naszym życiu jest szacunek. U nas nie ma czegoś takiego, że jedna drugą osobę rani. Nie ma czegoś takiego, że my wpływamy tak na siebie, żeby ta druga osoba czuła się źle. I synowie, i my mamy ten sam poziom, jesteśmy na tym samym poziomie. Czasami, jeśli powstanie różnica zdań i powstanie jakiś malutki konflikt, to my te konflikty bardzo szybko rozwiązujemy. Taki konflikt trwa, nie wiem, 5 minut, 10 minut. Każdy pójdzie w swoją stronę, przemyśli, wracamy, przytulamy się, przepraszamy się i mówimy, że przepraszam, źle to powiedziałem, źle to zakwestionowałem i tak dalej, nie powinienem tego robić. Szacunek, szacunek i respekt. Mówi się, że moje dzieci nie mają do mnie szacunku, albo zobacz, jak te dziecko traktuje swoich rodziców, zobacz, rodzice wylądowali w, jak to się nazywa, ten dom spokojnej starości, może tak go nazwę, tak?
Dlaczego? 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 To wszystko zależy od nas dorosłych, w jaki sposób wpłynęliśmy na życie tych dzieci. W jaki sposób je traktowaliśmy, czy dawaliśmy im ten szacunek, czy dawaliśmy im respekt, czy traktowaliśmy jak po prostu bachory. Nazywam to dokładnie tak, większość osób traktuje, większość dorosłych traktuje swoje dzieci jak piąte koło u wozu, a nie coś, co mogą pięknego stworzyć. Taką rzecz, którą mają na własność, którą mogą wytworzyć, to tak jak rzeźbić w glinie nowy garnek. I po prostu rzeźbisz te dziecko i patrzysz, w taki sposób zastosujesz, w taki sposób. Przecież tym można się bawić, cieszyć. To jest po prostu coś pięknego, co możesz stworzyć. Nową rzecz. Twórcą. Jesteś twórcą nowej rzeczy. A później mówisz, tworzysz te dziecko, które jest odbiciem ciebie, mówisz bachor, taki zobacz jaki to bachor, zobacz jak on się zachowuje. Mój dzieciak tylko siedzi przed telewizorem. Zobacz jak on tego. Jest takie śmieszne powiedzenie, nie kop babci, bo się spocisz. Nie kop babci, bo się spocisz. Rozumiesz? Rozumiesz ironię w tym całym powiedzeniu? To jest czwarta rzecz. I piąta rzecz, której myśmy nie do końca zastosowali, okej, ale nie udało nam się tego zastosować, ale jest to taka podpowiedź dla ciebie. Wielu z was pisze, jak zmienić nawyki żywieniowe u swoich dzieci. Że dzieci nie chcą jeść dobrych rzeczy, że nie można ich przekonać, że one tylko jedzą te słodycze, jedzą tylko tam fast foody i tak dalej. Ja znowu mówię wtedy i pytam się, ale skąd te dzieci mają nawyk jedzenia tego? Dlaczego je tam ciągnie do tego, a nie ciągnie do czegoś innego? Przecież to ty pokazałaś, przecież to ty pokazałeś im te dzieci, albo babcia, albo ciocia, albo wujek, albo telewizja, albo coś tam. Przecież to my mamy wpływ na to, co one wybierają. Ale jest bardzo fajna metoda, którą można zastosować, jeśli chcesz wybrać dla swoich dzieci lepszą drogę. Postaw im przed nosem w postaci pokarmu dwa zdrowe pokarmy. Działa rewelacyjnie. Dwa zdrowe pokarmy. Oddzielne, na dwóch oddzielnych talerzach. Będzie wymagało troszeczkę więcej pracy, ale jeśli chcesz coś fajnego stworzyć, to tej pracy potrzeba. Dwa oddzielne posiłki, które są zdrowe. Nie na zasadzie to wolisz pojechać do McDonalda, czy zjeść, nie wiem, arbuza ze mną, albo tam, nie wiem, jakąś sałatkę. No dziecko wybierze McDonalda, bo tam jest natychmiastowa gratyfikacja, tak? Tam są zabawki w Happy Mealu, tam są słodycze, tam jest po prostu atmosfera i tak dalej. Jeśli chcesz dać coś nowego i lepszego dla swojego dziecka, postaw przed nosem dwa zdrowe pokarmy. Dwa różne pokarmy i powiedz, wybierz sobie, który chcesz. Dziecko wybierze, ma tylko dwie rzeczy do wybrania, wybierze jedną, jeśli jest głodny, jeśli nie jest głodny, to lepiej niech nie zje. Wróci do tego jedzenia. Rodzice za wszelką cenę chcą swoje dzieci nakarmić, to jest po prostu tragedia. Wpychają w te dzieci nie wiadomo co i po co. My jesteśmy po prostu w świecie, który został stworzony na takich jakichś dziwnych wartościach i walorach, że ja czasami się zastanawiam, czy my nie mamy mózgu, żeby używać, żeby żyć. Dziecko nie chce jeść, a my wpychamy za wszelką cenę to jedzenie w te dziecko. Dziecko się krzywi, wykręca i tak dalej, a to jedz, jedz, bo nie będziesz rosnąć.
Błagam cię, wyrzuć to z siebie. Postaw dwa pokarmy przed nosem dziecka i daj mu wybór. Jak dziecko wybierze, to zacznie wybierać dobre jedzenie. I zobacz, do momentu, kiedy dziecko nie zacznie sięgać po zdrowe jedzenie, stawiaj dwie potrawy. Jedna niech będzie owocowa, druga warzywno, załóżmy orzechowa. Wytwórz to. Daj mu możliwość. Dziecko uwielbia wybierać, tak samo jak i ty lubisz wybierać. Nie lubisz, jak ktoś za ciebie decyduje. Dzieci mają bardzo szybko tą siłę wyboru i chęć wyboru wkodowaną w siebie. Dlatego mamy ich bunt, dlatego mamy ich niechęć do robienia pewnych rzeczy, stawianie oporu, ponieważ bardzo szybko to się w nas kształtuje. Dlatego dziecko chce wybierać. Postaw dwie dobre potrawy i niech dziecko wybierze. One będzie cię za to kochać i zacznie cię szanować za to, że dajesz mu wybór, a będzie wybierać zdrowy posiłek. To jest 5 rzeczy, można by było wymienić jeszcze więcej, ale dawaj dzieciom zajęcia, które mają znaczenie. Które mają znaczenie dla ich rozwoju, dla ich życia i bycia. Tworzymy nowe społeczeństwo. Nie wiem, na jakim etapie jest twoje dziecko, ile masz dzisiaj lat, a ile <laughs> twoje dziecko ma lat, ale dzieci za moment przejmą kontrolę nad tym wszystkim. Dzieci przejmą kontrolę nad tym wszystkim i to, jakie dzieci i jakie społeczeństwo wychowamy, będzie też zależało od naszego życia. Bo jeśli będziemy mieli społeczeństwo wychowane na grach komputerowych, wojennych, zabijających się z jakimiś potworami, oglądającym telewizję od rana do wieczora, w której stosuje się przemoc, w której stosuje się seks, w której stosuje się, buduje się społeczeństwo zakupowe, no to będziemy mieli takie społeczeństwo, będziemy mieli taki świat. Za 20-30 lat będzie trochę za późno, bo dorosłe dzieci jest bardzo trudno przekonać do czegokolwiek. Ja jestem tego przykładem, jak trudno mnie przekonać do zmian, ale również ty, jako mój słuchacz, jesteś dla mnie przykładem, jak trudno zachęcić czasami do zmiany na dobre jakieś tam drogi żywieniowe, na dobry styl życia. Dlatego zadbajmy o to zawczasu. Taka moja troszeczkę może długa, mam nadzieję, że nie przydługa pogadanka na temat dzieci. Chciałem to z siebie wyrzucić, zdjąć, powiedzieć o tym, bo myślę, że to jest bardzo ważny element również naszego życia. I to jest piąty filar, świadome macierzyństwo. To, co się tutaj znajduje, w jaki sposób kreujesz nowe dzieci, nowe życie. Ty jesteś kreatorem. Wykreowałeś, zadbaj o to, żeby dziecko było wykreowane od początku do końca, takie jak chcesz. Dziecko wychowuje się dzięki tobie. Czym skorupka za młodu nasiągnie, tym na starość trąci. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, albo czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. To są trzy przepiękne powiedzenia polskie, które mam nadzieję uda ci się odnaleźć i zastosować w swoim życiu, jeśli masz dzieci, jeśli masz jeszcze na to jakiś wpływ. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia na następnym spotkaniu. Jeśli Ci się podobało, puść mi palucha, puść serducho. Ja nie widzę żadnych komentarzy, żadnych informacji od Facebooka. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Nagrywam, jakby rozmawiam ze sobą, ale mam nadzieję, że ktoś to widział i wszystko było w porządku. Do zobaczenia. Trzymaj się cieplutko. Życzę Ci cudownej niedzieli. Cześć.